Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Dzień dobry YouTube. Z uśmiechem przez życie o 5 rano. Jesteśmy już u siebie. Nie ma lekko. Powiem tak, że w osadzie mi się troszeczkę dłużej śpi, a tu niestety trzeba od rana trochę popracować. Tradycyjnie obowiązki, czyli robimy spacerek. No i oczywiście do pracy. Dzisiaj zaczynam z pacjentami pracę od 6:30. Wyjątkowo, zawsze mniej więcej od 7:00. Wcześniej kończę. No i nowe zajęcia, nowe zakupy. Trzeba organizować wszystko do osady. Jesteś na kanale Z uśmiechem przez życie Van Life Free Life. Staram się codziennie uśmiechać. Van Life'ować na razie nam nie wychodzi, ale właśnie będziemy po prostu przygotowywać przez te 2-3 dni kampera, czyli będę go czyścić. I ogólnie, no ta już szuka wysokiej trawki. Siusiu robi. <laughs> No i ogólnie przygotujemy go. Pokażę Wam nowym osobom naszego kampera przerobionego z karetki. No i szukamy wolności. No i tą wolność też w sumie znaleźliśmy w Puszczy Noteckiej, czyli w naszej osadzie, którą budujemy. Będziemy budować też pole kamperowe, ale to w późniejszym czasie. Pół hektara myślę, że starczy na takie fajne, klimatyczne właśnie pole dla campervanów i kamperów. A ja jeszcze delektuję się tym porankiem, słoneczkiem i ptaszkami, pomimo że jesteśmy w mieście. Żeby nie było po osiedlu, ogólnie trzeba toaletę psiaka zbierać. W puszczy tego nie ma, bo lata gdzieś tam po lesie, po naturze i no nie ogarnę tego, ale tam to naturalnie się wszystko porozkłada. Nic, lecę na kawkę.
Od rana kawką warto zacząć dzień. Powiem, miałem takie spostrzeżenie, bo zawsze rano sobie piję tutaj kawkę i właśnie też delektuję się ptaszkami. Brakuje tamtej bali, która tutaj stała. A dlaczego? Dlatego, że pies nie ma cienia. Tu jest ta strefa w ogóle od południa. Teraz pranie wywieszamy, no to właśnie chowa się za pranie. Standardowo wiaderko z wodą jest i wariuje. No, ale już tutaj wpadnie za około 1,5 miesiąca nowy sprzęt. Będzie troszeczkę większy, będzie miał więcej możliwości i już widzieliście go na poprzednim vlogu. Na chwilkę. Kto jest spostrzegawczy, może w komentarzu napisać, co tu wyląduje. To damy mu 10% zniżki do skorzystania z osady Puszczy Śpiew. Nic, ja dopijam kawkę i lecę do pacjentów.
Jest 5:45. 54.
Słyszeliście? To będziemy o 6 w pracy. Czyli teraz oficjalnie zapraszam Was na dzień ze mną. Jedziemy w kierunku słońca. Uwielbiam tą renówkę. Kiedyś chciałem ją sprzedać, ale teraz nie. Chociaż zawsze jak będzie jakiś nowy projekt do zrobienia, czemu nie? Ale po prostu tak sobie zrobiłem ten samochód. Zobaczcie, jaka ładna kierownica. Potem wam opowiem, bo taki ostatni wantur tego samochodu to może był z 1,5 roku temu, albo dwa. No, tak jak jesteś ciekaw, subskrybuj nasz kanał, łapa w górę, co tam się będzie u nas działo, a ja lecę do pracy. Akant, rehabilitacja z pasją. Od rana muzyczka musi być. Ciach, ciach, ciach. Nie ma lokowania, ale JBL się tu sprawdza w pracy. Świeże powietrze. I bierzemy się do działania. Ja się przebieram, a potem zobaczycie, co dalej. Trzeba posilić auto i posilić też siebie. Mam pączki do kawy. Jadę na chwilę teraz do domu, a potem dalej w trasę. Pokażę wam, co dzisiaj muszę zakupić do naszej osady. Pokażę wam. Powiem tak, że pączki pachną. Już nie mogę się doczekać. Kawę zaraz będę pił, a pokażę wam, co po drodze jeszcze odebrałem. Co będziemy brać do osady.
Sprzęcior. Sprzęcior ogólnie, piły i różne rzeczy, one nam się przydadzą. Tu w tym worze 20 kilo mam trawy. Wiecie dlaczego? Jak nie wiecie, to obejrzyjcie poprzednie vlogi, poprzednie dwa do tyłu. Dlatego, że po prostu jest masakra po tej budowie tych szamp i piwniczki. A w ogóle to do piwniczki potrzebujemy. Kupiłem sobie jeszcze konewkę, preparat na mrówki do podlewania. Karchera wziąłem sobie z pracy i sprzęt jeszcze taki. Tutaj akurat mam taki lidlowski, tu mam podpórki, tam mam swój kij do... <clears throat> Tam mam wędkę do spinningu. Taką zapasową awaryjnie. No. Nie wiem, co tu miałem za płyn, ale się wylał. Taka stróżka poszła. Coś nieżrącego. Spoko, wyciera się. Pieni się to. Znaczy, że było coś do czyszczenia. Przy okazji lekko przeczyścimy. Syf jest. <laughs> Dobra, teraz na sucho. Muszę poszukać tą deskę, gdzie tu jest, bo powiem szczerze, nawet nie mam pojęcia, czy ja gdzieś ją wsadziłem. Nie chce mi się ogólnie sprzątać go i czyścić, ale na pewno wezmę dzisiaj materacę, pościągam i wypierzemy to. To też, żeby było wszystko świeżynką. Dobrze nawet, że się coś wylało, bo ogólnie umyłem tą podłogę i powiem, że ona się w ogóle jaśniejsza zrobiła. Dlaczego są te taśmy? One są już nam niepotrzebne. Ja je tutaj kleiłem, dlatego że ta szuflada albo ta wyjeżdżała mi. Po prostu na zawiasach, na szynach się obniżyła. I teraz wszystko chodzi na cacy, jest poprawione. Tu to elegancko. I tutaj mi się obniżyła szyna. Tu mamy taki zawias dodatkowy, cyk. I tu chwytamy sobie i jedziemy. I tu mamy naszą lodówkę Dometica. Ale to później wszystko Wam pokażę. Zrobimy taki nowy wantur. Jak wyczyszczę go. Materac brudny. Tutaj Oli sobie śpi. Wcześniej Niki spała.
Tak, Niki już miała... Nie, to było dla Oli zrobione. Tak. I tu, bo ja wtedy później zrobiłem, że tu mam wysuwane łóżko i tutaj są nogi, czyli nie tu nogi, tylko tu nogi. Tu są nogi. Ciach, ciach. No i to łóżko wychodzi dotąd, więc jest więcej spania. Tutaj mamy od do 1,90 m, więc też się wysypiamy, ale jak już popracować gdzieś z komputerem, coś porobić czy cokolwiek, no to lepiej jak jest wysuwane, jak gdzieś tam dłużej jesteśmy, to jest łóżko wysuwane, wtedy mamy na maksa full, bo tu se nogi w sumie wykładamy, więc też jest ganc. Dla nowych osób, jak ktoś nie widział, to mamy stolik. Ciach, ciach, ciach. Na komputerze można popracować. Takie bajery. Ale wezmę się za sprzątanie. Naleję też wody, bo ogólnie nie ma. Pompka chodzi, nie ma. Wszystko wypompowane. Kurzu, brudu. Widzicie, papier od drukarki. Trzeba wszystko wysprzątać i ogarnąć. Kapitan Przyczepa. Byliśmy u niego. Fajny wantur u niego powstał, więc jak chcecie, to gdzieś tam poszukajcie mnie. Jeszcze nie było obklejone tak, jak jest nasz kamper, tylko był jeszcze chyba z krzyżami, tak mi się wydaje. Coś tam kojarzę takiego. Ja dzisiaj nie mam ochoty ogólnie sprzątać, robić, więc dzisiaj tylko materace. Ozonujemy. Co roku ozonujemy przed sezonem całego kampera. Mamy duży sprzęt do ozonowania, bo układ wentylacyjny tutaj mamy filtr. Tutaj na tym samochodzie panel widziałem jest okurzony, nie wiem czy widzicie. Nie wiem czy widzicie ten panel, czy widzieliście, ale jest okurzony. Panel sterowniczy, wszystko działa. Sprawdzałem. Akumulatory mamy na full cały czas, więc spoko luz. A ta dokładka to jest właśnie ta dokładka, jak się tu wysunie. Ciach, ciach, ciach. I spoko. Dobra, rozwijamy to wszystko. Na rzepach. Bo zobaczcie, tutaj mam rzepy, więc też się nie ślizga. Fajny patent, bo miałem wcześniej, to mi się rozjeżdżało. Musiałem łapać coś jakimiś pierdółkami. Tu jeszcze wam pokażę. Załatwiłem sobie dwie takie beczki. Zawsze się do czegoś przyda. No i znalazłem, szukałem ogólnie takich odgraniczników. Tu mam dziesiątkę, są jeszcze dwunastki, piętnastki, ale tu znalazłem dziesiątkę. Koło domku zrobimy, tam gdzie ziemia jest, odgranicznik i będzie kamyczek. Mata i pasuje. Do tego mam ogólnie gwoździe, te plastikowe i spoko. 20 kilo trawy, nie zużyjemy tego. No, ten spryskiwacz. A tutaj sobie ten sprzęt posegregujemy ogólnie, bo tu się nam wszystko przyda. Wyżynarki, nie wyżynarki. Wszystko ogarniemy. O, nasi tu byli, nasi tu byli.
Karcher będzie mi potrzebny, dokłada, jak już tam kurde go zbłocę czy coś, to będzie trzeba go czyścić. I gdzieś tutaj znalazłem, czy nie znalazłem, gdzieś miałem tutaj, ale nie mam. Duży, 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 duży plak. W taki sposób jest. Wyplakować wkłada i wtedy łatwo wszystko te błoto schodzi. Przyczepka jeszcze nie ogarnięta. Podjazdy. Nic, muszę to zawieźć w sumie. Wszystko pościągane, wywrócone na drugą stronę. Tutaj też do prania. A tu wam pokażę. Tak naprawdę jak budujecie kampera z busa, te boczne szyby według mnie nie są potrzebne. Ja mam je ciągle zaślepione i tak naprawdę to jest taka namiotowa izolacja, ta mata, kalimata. Zobaczcie, co tu się zrobiło. Napompowało się powietrze. Tu się lekko przykleiło, to muszę ściągnąć. Ogólnie z reguły mam ciągle jakby zamknięte to. Fakt faktem. W ten sposób macie więcej światła troszeczkę. Ale ważne są ogólnie te boczne drzwi i ta szyba. Zobaczcie, jak Oli porysała tutaj mi, muszę to umyć. Nie wiem, czy to jest błoto, czy już porysane. Gąbki zostają, szczerze, dwa razy zozonuję. Tak jak gąbki są na świeżo, pomimo że maszynę mamy taką konkretną. No, a tu mam takie kalimatki, co są zawsze na tylnych drzwiach, na szybach. Tak ogólnie to się ogarnia. Zauważyłem, że tu się coś lekko odkleiło. To trzeba podkleić. A tak poza tym jest git. Git, materiał git, gąbka git, obszycie git i super, jest git. No, to biorę się na zapranie. Pierw muszę wywiesić stare pranie, żeby to włożyć, ale ogarniamy to. Zakupy do domków porobione. Jusk! Ogólnie mamy kołdry, mamy poszewki, wszystko nóweczka, nóweczka. I do domków też mamy skrzynki elektryczne. Zaraz to rozpakuję. Tak wygląda skrzynka. Ona tutaj nachodzi na to, to się zakopuje. No i pierwsza skrzynka na naszej działce powstanie. Zakupy są, kasa leci. Nie pokazywałem wam, ale odebrałem blachę pod domek, żeby nam nie hulał wiatr i przynajmniej piasek się nie rozsypywał i będzie ładnie. A tutaj już wszystko wyprane, ale jadę do przeszycia. To jest akurat od psiaka, od kampera. I tu mam po prostu takie dziurki, więc działamy.
Do prysznica, kran kupiony i tą blachę, co wam mówiłem, zaraz będę wyładowywać. Pokażę wam, jaki miałem pomysł ogólnie na tą blachę, gdzie ona wyląduje w domku. Taśma i nowy kabelek. 3 razy 2,5 kwadrat. Ja tu zagracę zaraz to wszystko. Ciągle zakupy, ciągle coś. Ale jutro jadę jeszcze do pacjentów rano, pomimo że jest sobota. I będę z sali do góry. Zobaczcie, kupiłem konkretne wiaderko, żeby Oli nie zgryzła. I z sali do góry będę brać ogólnie tą podłogę gumową, więc jutro wam pokażę. No i musiałbym się zabrać za tego kamperka. Dobra, nadszedł ten czas. Ciach. Klimę włączamy na full. Wszystkie wywieczniki otworzymy, żeby cały układ się tu ciągnie, tu wieje i wszystko. Żeby cały układ się oczyścił. Ja już tutaj mam gotowy program i zaraz się wszystko uruchomi. Sprawa tego rodzaju. Otwarte mam to. Zaraz zobaczycie, jak się załączy. Hej! I tutaj damy też na full. Obieg zamknięty i już się ozonuje. Pach. Dlaczego chodzi samochód? Bo wtedy klima chodzi. Znajomy właśnie przywiózł mi palenisko. To jest nowe palenisko do osady. Ale muszę zobaczyć wysokością, jak wygląda. Bo nie wiem po prostu, czy to czasem nie wezmę palenisko do osady. Zobaczymy. Przymierzę wysokościowo, jak to wygląda. No i trzeba się pakować. Tego nie ozonuję, bo to jest świeżo wyprane. Już wyschło. I potem założę to na gąbki. Takie ozonowanie będzie trwało 30 minut. Robię sobie przerwę po 15 minutach. Wtedy już wyłączymy silniki i już będzie szło po prostu bez włączonego, bez klimy, tylko same nawiewy. Ja postanowiłem jeszcze dopalić Ja postanowiłem jeszcze dopalić ogólnie kabinę. Nie wiem, na ile wy mnie słyszycie. I teraz co? I teraz wietrzenie. Ogólnie trzeba pootwierać auto, bo powiem wam, że ozon jest zajebiście trujący. Powiem wam, że czuć w koło jak po burzy. To jest dosyć duża dawka, więc warto mieć maskę. Kiedyś wszedłem do pomieszczenia, zasłaniając się tylko koszulką. No i potem mnie dużo drażniło tutaj w ogóle górne drogi oddechowe, więc ozon zabija. Wszystko można powiedzieć. I pamiętajcie, jak ozonujecie, czy kampera, czy domek, czy cokolwiek, kwiatki musicie wyciągnąć, bo padną na bank. No. Domki też będziemy ozonować zawsze po każdych gościach, żeby wszystkie te materace, to wszystko praktycznie cały czas na bieżąco było fajnie czyste, sterylne. Ja już dzisiaj się nic nie biorę. Może założę te poszewki na materace, ale musi się co najmniej tutaj pół godziny to wszystko przewietrzyć. Powiem wam jedną rzecz. Rok czasu jeździłem z tą taśmą, żeby mi tu nic nie zaciekło. I wiedziałem, że będzie taki problem. Pancernie. Już kiedyś miałem przypadek taki, że nie mogłem ściągnąć. Ogólnie będzie trzeba to umyć, ale nie teraz. Jest gumka nowa. Widzieliście w poprzednich vlogach, jak byłem w Renault Masterze, ile ona kosztuje? Majątek. Majątek. Aż o całe 18 zł. Dobra. To wyczyszczę później, teraz nie mam czasu. Zobaczcie, jak wygląda panel. Masakra. Tak się kurzy, tak pyli. I w ogóle mnie też pyli, bo mam alergię. Szczerze mówiąc, nie wyrabiam się tu z robotą tą. Jest wszędzie bałagan. Tu jest miejsce na nasz internet. Nie wyrabiamy się. Zobaczcie. Gąbki niezałożone. Materiał już jest wyprany, wysuszony.
No to jeszcze zrobię chyba. Ale takiego wantura jednak tym razem nie zrobię. Zrobię go dopiero jak go wyczyszczę porządnie. Tu macie nasz QR kod. Właśnie ostatnio w komentarzach widziałem kierowca jadący za nami. Pozdrawiam, jak nas oglądasz. <laughs> No, aha, przyczepa cała jest już, pokażę wam, załadowana. Nie wiem, czy coś z tego tu widzicie, ale jest dużo. Jest podłoga ta gumowa pod bale, koło sauny, palenisko to nowe, wiele, wiele innych rzeczy. Ja ogólnie w poniedziałek wyjeżdżam. Postaram się jeszcze ogarnąć chociażby te materace. No i trochę tu posprzątać. A wypakowywać będziemy wszystko w puszczy.
Salama i Sean
Powiem pokrótce, to było ciężko założyć, a co dopiero to. Już się chciałem poddać, bo mówię, tak, tu wszystko sobie to wycelować i to ponaginać, powciskać, żeby to się ładnie ułożyło. Te na początku się wygięły jak banany. W szoku byłem.
Oglądam w sieci razem z premierem Trudeau. Lepili pierogi w polskiej restauracji w Toronto.
Pasuje jak ulał. Pokażę wam. Jest tak wyprofilowane. Ja bym tak w ogóle nie musiał robić, a zobaczcie, tu wszystko tak ładnie pasuje. Kto nie widział jeszcze tego kampera, to zobaczcie, to wszystko jest tak ładnie obszyte. Sztosik. Zobaczcie. Wszystko wyprofilowane, wszystko tu. Ale to dopiero Vantour będzie. Czekajcie na niego. Pokażę wam, jak ktoś nie widział dokładnie, jak wyglądała karetka i jak wygląda ogólnie kamper. Mała teleportacja. Nie myślcie sobie, że raz tu jesteśmy, raz tu. <laughs> Alarmu nie rozłączyłem jak zwykle. Mamy z przerwą na obiad zawsze 3 godziny jazdy tutaj. I tak krążymy w tej we w te. Jesteśmy tak zawsze załadowani, jakbyśmy jechali, nie wiem, przeprowadzkę robili albo ogólnie, można powiedzieć, nie wiem co. <laughs> Ciągle się przeprowadzali faktycznie. Na stałe. Dobra, ja powoli się biorę za wypakowywanie tego wszystkiego i pokażę wam, co jest w przyczepie. Pamiętacie kiedyś, jak robiliśmy remont? Tak wygląda sypialnia obklejona w tych panelach winylowych. Super sprawa. Ale te na przykład panele nie za bardzo chcą się trzymać. Tu akurat mamuta żeśmy nie wykorzystywali. Ale teraz wam pokażę w kuchni, co się zadziało. Też nam odleciało pod wpływem temperatury ciepła. Tu mamuta nie było, nie?
No jest.
Aha, jest tu. Oj, oj, oj. No to jest robota. Jest gorąco strasznie.
Tutaj też gdzieś odchodzi. A no jednak taki domek holenderski nie jest izolowany. No jest tu gorączka. Musiałem pootwierać wszystkie okna. Szczególnie jak pomalowaliśmy go też w tym kolorze. Spodziewałem się tego, że będzie cieplej, dlatego dachu w ogóle nie malowałem. On jest naturalnie jakby z takiej blachy kwasowej czy coś takiego. Ale tu jest temperatura, a tu jest ocieplenie i nie ma temperatury. Ale pójdę sprawdzić. Idziemy sprawdzić temperaturę w saunie. Zobaczcie. Tu będzie balia. Na razie ogarniamy tutaj powoli. A wziąłem czapeczki z domu, bo zapomniałem. I zostawię je tu w środku. Dobra. O, jest ostro. Zaraz ściągnę buty. Ale tu gorąco. No, <laughs> widzicie? Temperatura jest. Tu jest uchylony, przepływ uchylony. Ale jest gorąco. Co? Ej, no oddaj buta! Już mi <laughs> przynieś! No zobaczcie, psiociarę jedną. Chodź tutaj do mnie. Przynieś bucika. No, tu jeszcze jest za świeżo, ale jest chłodniej. Piec zostawiłem tutaj. Hydrofor zostawiłem też sobie tutaj. A jutro pokażę wam sypialnię i szafę. To wszystko muszę dzisiaj zrobić porządek. No i tu też bym musiał porządek zrobić. Jutro działamy z hydrauliką. No i myślę, że powoli te szafki będę rozpakowywać. Podlewaczka kupiona i nowa dodatkowa kamera, już wstępnie uzbrojona przez Kubę. Ten, który nam zakładał tutaj kamery, i będziemy zakładać jeszcze dodatkową z jego instruktażem. Przez zdalny pulpit nam wszystko to ogarnie i poustawia. Powiem wam, że trochę przesadziłem. Po drodze musieliśmy dopompować powietrza na 3,2 atmosfery, bo normalnie flaki były. Siewnik, jakbyś nie mógł z ręki siać. No nie mógłbyś, nie mógłbyś. Siewnik, jakbyś nie mógł z ręki siać. No nie mógłbyś, nie mógłbyś. No i na tym zakończymy ten vlog. Trochę tak nietypowo. Jak u każdego vlogera raz w roku giną pliki. No i powiem wam taki numer. Numer większy ogólnie. Już wam zaraz pokażę. No dobra, wyszło tu bałaganik mój.
Aha, ten film trzeba zapisać, żeby nie zginął. Nie mam różnych takich technicznych rzeczy typu łapka w górę, więc już nie będzie na końcu filmu łapka w górę, jedzie samochodzik z uśmiechem przez życie, Van Life, Free Life. Myślę, że przez te 2 lata sami wiecie, że trzeba dawać łapę w górę i dawać komentarze. Z jakiegoś filmu wytnę moją czołówkę. Chociaż nie wiem, czy nie popracuję nad jakąś inną czołówką, no ale teraz też nie mam dużo plików, z czego w ogóle wziąć. Pewnie trzymam to na komputerze, gdzieś tam mam jakieś stare rzeczy jeszcze na takich dyskach, ale no nie wracam do tego, nie wiem, nie mam tego poukładanego. Ja to robię wszystko na spontanie. Faktycznie jak YouTube'a zamkną, no to nie będzie tych wspomnień, które sobie gromadzę cały czas, bo to jest wszystko na spontanie po prostu. Nie zarabiam na tym YouTubie ani nic, pomimo że mamy już prawie 2000 subskrypcji, a więc jak nie subskrybujesz, to zasubskrybuj nasz kanał. Co, mogę Was zapewnić? Nie wiem, nie będę Was zapewniać ogólnie, ale jutro jadę zobaczyć i nakręcę karetki jakieś, które są na przykład fajne, na przykład na przeróbkę na kampery. No i pokażę Wam w końcu tego mojego kampera z karetki. No więc myślę, że zepnę się, jak będzie co najmniej 50 łapek w górę i ileś tam komentarzy, powiedzmy 10 komentarzy wspierających nasz kanał, to na następny vlog macie taki tour z karetek, z komisu. Pomimo że jeszcze nie dostałem telefonu ogólnie, no to na pewno coś stoi, a jak nie, to nawet stoi coś sprzedanego, to też mi po prostu będę miał możliwość obejrzenia. No i pokażę Wam, czy coś tam się zmieniło u nas w kamperze. No, to trzymajcie się z uśmiechem przez życie, Van Life, Free Life. Miłego dnia Wam życzę. Cześć.